Cześć, witajcie w kolejnym materiale, witajcie w kolejnej realizacji. Słuchajcie, e, ostatnio w rolkach, ostatnio też w poście mogliście zobaczyć, e, jak przykładowo chciałem zrobić, podświetlić napis e, na skrzyniach qbrick System, zobaczyć, jak to rzeczywiście będzie wyglądało, zobaczyć, ile pracy trzeba e, w to włożyć. I tak, ja zakupiłem u mnie e, firmy Pentari mm, dwa kolory. Tych kolorów farb fluorescencyjnych jest, mm, bynajmniej w tym sklepie co ja byłem, jest z pięć. Na internecie, w internecie możemy znaleźć tego sporo więcej. I słuchajcie, jeden kolor to jest różowy, natomiast drugi jest taki light blue, czyli niebieski, jasny niebieski, coś w tym stylu. Najpierw zacząłem od koloru różowego, co mogliście zobaczyć. Do mojego, do moich przymiarów yy, użyłem właśnie tej skrzyni qbrick z szufladami. Jest troszeczkę ciężka, bo zagospodarowana, zagospodarowana. I napisy malowałem z trzech stron. Natomiast z każdej strony zrobić inne zastosowanie. Na jednym napisie, malo, jeden napis pokryłem przykładowo pędzelkiem. Drugi napis, yy, drugi i trzeci napis yy, pokryłem gąbką kuchenną. Wziąłem gąbkę kuchenną, uciąłem kawałek, złapałem przykładowo takim spinaczem i maczałem farbę, maczałem gąbkę w farbie fluorescencyjnej i powolutku, małymi krokami nakładałem. Z jednej strony nałożyłem dwa razy, z drugiej strony i na samej górze nałożyłem trzy razy. Oczywiście napis wychodzi troszeczkę taki chropowaty, co mogliście też zobaczyć na rolce. Podświetlić można, tylko niestety minus troszeczkę jest taki, że akurat tą farbę, którą ja mam, e, trzeba bardzo długo naświetlać. Nie wiem, <clears throat> jakie, jakby się zachowały inne farby, które byśmy kupili specjalnie dedykowane do oznaczania różnych e, napisów, ścian, e, do drogi, do pasów, które są e, używane. Są droższe, natomiast ja nie stosowałem tutaj żadnych podkładów. Zacząłem nakładać na surowy materiał, nie szlifowałem, od razu przyszedłem do nakładania. I to jest pierwszy sposób, który zrobiłem. Kolejnym, kolejnym takim sposobem, którym zrobiłem, tu widzicie, mam taśmy, taśmy odblaskowe. E, przykładowo biało, biało-czerwona, żółta, e, cała czerwona. E, gdzieś tutaj jeszcze miałem e, kolor biały. I oczywiście I oczywiście <laughs> takie paski. One są o różnych gramaturach, tak? Czyli niektóre są cieńsze, niektóre są grubsze. Zacząłem, chciałem pokryć to kolorem czerwonym, natomiast ten kolor czerwony, tu gdzieś mm, widać bardziej, yy, on jest grubszy, jego się ciężej wycina i on się bardzo łamie. Możecie tu zobaczyć na samej górze. On się bardzo, bardzo mocno łamie. Dlatego, moi drodzy, najpierw użyłem koloru żółtego, co możecie zobaczyć z tej strony, i wyciąłem znaczek firmy qbrick System. Niestety nie wyciąłem erki, bo jest za malutka, a wycinałem to dużymi i małymi nożyczkami. I ona ma tutaj taką cieniutką, ciężko widoczną taśmę, którą musimy zerwać. Ja do tego oczywiście używałem też pincety. To był taki prototyp pierwszy i wyszedł naprawdę bardzo fajnie. Natomiast do mojej wieży użyłem koloru... Gdzie on jest? Aha. A, do mojej wieży użyłem koloru białego. Yy, więc słuchajcie, tutaj chyba już możecie, co po niektórzy może już widzieli. Słuchajcie, użyłem koloru białego. Jak się ściemni, to postaram się Wam to pokazać, jak to wygląda i z bliska, jak pada gdzieś z oddali światło. I co? Yy, no zabawy troszeczkę było, troszeczkę wycinania było. Jak ja do tego, jak ja to zrobiłem? Wymierzyłem wysokość i szerokość napisu. Wrzuciłem do laptopa, wyciąłem, dopasowałem troszeczkę drukowania, drukowania było i <clears throat> wyciąłem odpowiedni wymiar, który chciałem, nakleiłem taśmę przezroczystą, no i po prostu wycinałem. E, oczywiście też potrzebowałem do tego pincety, bo niektóre elementy są bardzo, e, bardzo cienkie e, i małe, więc musiałem też przytrzymywać i małymi krokami próbować cieniutkimi, malutkimi nożyczkami wycinać. Więc słuchajcie, ja dalej się nie będę rozgadywał, trochę się ściemni. Jak mi się uda, to pokażę Wam na szybko odznaczanie, <clears throat> odznaczanie na jaką odległość będziemy, będziemy stawiać nasze skrzynie. Widzimy się zaraz na zewnątrz, jak się ściemni. No i jeżeli ktoś jest ciekawy, zapraszam do oglądnięcia całego materiału. Słuchajcie, moi drodzy, ja jestem przygotowany. Mam patyk i będę wykonywał pięć kroków, czyli pięć moich kroków. Będzie to e, pięć metrów. E, Będę zaznaczał to patykiem, żebyście zobaczyli, jaka będzie odległość ustawienia skrzyni i zrobi się ciemno i wtedy poświecimy sobie po prostu latarką. Więc ja zaczynam. Mam tutaj, jak widzicie, narysowaną linię, więc idziemy od tej linii.
Dobrze, moi drodzy, widzieliście podświetlenie jednego i drugiego. Teraz jeden macie tam. Jak możecie zobaczyć, jeżeli pada światło, to widać to z czterdziestu metrów. A tutaj, moi drodzy, jak zapalę latarkę, widzicie poświatę. Mam tutaj latarkę, żeby wam pokazać. Dobrze, moi drodzy, teraz o, włączyło się strobo. Mamy tutaj drugą naszą skrzynię. Jak odwrócę, zobaczcie, na jaką odległość. Widzicie poświatę. Jest wszystko fajnie. Więc słuchajcie, mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Jeżeli tak, to e, dajcie znać. Dajcie znać e, z tym właśnie całym podświetleniem. Ja na pewno będę oklejał wszystkie moje e, skrzynie, tak żeby były one widoczne. Czy to latarka, e, latarka od telefonu, czy zwykła latarka e, może też być. Więc zapraszam Was do kolejnych, na kolejne materiały. Dajcie znać, czy taki materiał Wam się podobał. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was serdecznie.